Szanowni Państwo, czy myślicie, że Państwa konta w bankach są bezpieczne i tylko Wy macie do nich dostęp? Otóż muszę Państwa zmartwić, ponieważ obecnie i Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, i Ministerstwo Finansów, i Senat, a nawet Prokuratura Generalna pracują nad tym, aby mieli dostęp do wszystkich kont bankowych w Polsce. Zapraszam. Szanowni Państwo, jak się okazuje, polskie władze już od 2013 roku próbują dobrać się do kont Polaków. Do kont bankowych, do kont oszczędnościowych, do kont w skokach. To wszystko jest tłumaczone wieloma różnymi aspektami. I tak na przykład Senat pracujący nad projektem ustawy, który miałby stworzyć centralną bazę kont bankowych, tłumaczy to koniecznością stworzenia narzędzia, które będzie dostępne dla potencjalnych spadkobierców, ponieważ ością w gardle senatorów są tak zwane martwe konta, na których są pieniądze, a na których nie odbywają się żadne operacje. Prawda jest taka, że chodzi tylko i wyłącznie o to, aby móc finalnie te pieniądze zagarnąć, ponieważ jeśli się okaże, że nikt nie szuka takich pieniędzy, że żaden potencjalny spadkobierca przez jakiś czas się po to nie zgłosi, to jestem przekonany, że kolejnym etapem będzie uwłaszczenie tych środków przez państwo. Prokuratura Generalna wraz z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych sprawę kombinacji nad umożliwieniem wglądu w konta Polaków tłumaczy oczywiście tym, iż muszą mieć narzędzia do ścigania przestępców gospodarczych. Natomiast pytam się, jaki wpływ na ściganie przestępców gospodarczych ma mieć wgląd w prywatne konta osób fizycznych, czy w konta oszczędnościowe, czy w środki zgromadzone w różnego rodzaju skokach. Proszę Państwa, to jest tylko i wyłącznie kolejne narzędzie do inwigilacji Polaków, która postępuje każdego dnia. Nie dajmy się ogłupić. Tutaj nie chodzi o nasze bezpieczeństwo, tutaj nie chodzi o ułatwienie spadkobiercom pozyskiwania środków, które się im należą z tytułu spadków. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to, aby zajrzeć jeszcze głębiej do portfeli i kieszeni Polaków i aby możliwie wykorzystać sytuację, jeśli tylko taka się nadarzy, aby jakiekolwiek środki z naszych kont przywłaszczyć. Proszę Państwa, instytucja państwa polskiego powoli bankrutuje i na każdym kroku szukają możliwości znalezienia pieniędzy. Nazywam się Piotr Najzer i nie boję się nazywać rzeczy po imieniu.